Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej jako jednostka organizacyjna gminy miasta Dębicy realizuje zadania własne gminy, zadania zlecone, powierzone oraz inne wynikające ze strategii rozwiązywania problemów społecznych miasta Dębicy. Osoby znajdujące się w trudnej sytuacji materialnej mogą w naszym ośrodku ubiegać się o przyznanie różnego rodzaju pomocy finansowej, rzeczowej oraz mogą ubiegać się o przyznanie pomocy w formie usług opiekuńczych.
Dział, którym kieruję, jest działem szeroko rozbudowanym. Realizujemy zadania wynikające z ustawy o pomocy społecznej, o wspieraniu i systemie pieczy zastępczej, o dodatkach mieszkaniowym, ryczałcie energetycznym oraz o systemie oświaty. Z tej ustawy realizujemy zadania takie jak stypendium i zasiłki szkolne. W dziale zatrudnieni są pracownicy socjalni, pracownicy administracyjni, asystenci rodzin. Pracownicy socjalni świadczą pracę socjalną dla osób korzystających ze wsparcia tutejszego ośrodka. Ponadto przyznawane są zasiłki wynikające z ustawy o pomocy społecznej. Te zasiłki to zasiłek stały, zasiłek okresowy, zasiłek celowy oraz zasiłek celowy specjalny. Ponadto wypełniamy również karty informacyjne dla osób ubiegających się o pomoc z Podkarpackiego Banku Żywności. Wspieramy również rodziny, pracujemy z asystentami rodziny, rodziny, które mają trudności opiekuńczo-wychowawcze, otrzymują wsparcie, przychodzi do nich asystent rodziny, który pomaga im rozwiązywać trudności wychowawcze. Realizowany jest również projekt systemowy pod tytułem Czas na aktywność w mieście Dębica i corocznie w ramach tego projektu aktywizowanych jest około osiemdziesiąt osób zagrożonych wykluczeniem społecznym. Dla osób y, najbiedniejszych, najbardziej potrzebujących, dla ich rodzin wypłacane są również stypendia i zasiłki szkolne, a także dodatek mieszkaniowy i ryczałt energetyczny. Od czerwca bieżącego roku realizujemy kolejne zadanie, jakim jest Karta Dużej Rodziny, Ogólnopolska Karta Dużej Rodziny oraz Dębicka Karta Rodziny.
Program, który jest zespołem działań mających na celu wesprzeć rodzinę, przygotować katalog ulg, zwolnień różnego rodzaju i to ze strony samorządu i jednostek miasta Dębicy, a także partnerów, czyli kogo? Partnerzy to firmy, to instytucje, to banki, które w swojej ofercie dają zestaw ulg, zniżek, rabatów dla rodzin, które mają minimum trzy dzieci, trójkę dzieci, czyli rodzice czy rodzic lub opiekun, opiekunowie i trójka dzieci.
Dział świadczeń rodzinnych zajmuje się jakby dwoma y, takimi zagadnieniami. Jedne z nimi to świadczenie rodzinne, a z drugie to świadczenia z funduszu alimentacyjnego. Zasiłek rodzinny jest taką formą wsparcia rodzin, który przyznaje się ze względu na to, żeby pomóc w wychowywaniu i utrzymaniu dziecka. I jeżeli chodzi o zasiłek rodzinny, to jest uzależniony od dochodu rodziny. To jest najważniejsze kryterium dochodowe, które wynosi pięćset cztery złote. Do zasiłku rodzinnego przysługują różnego rodzaju dodatki. Jest to dodatek z tytułu urodzenia dziecka, z tytułu opieki nad dzieckiem w okresie korzystania z urlopu wychowawczego, z tytułu samotnego wychowywania dziecka, z tytułu rozpoczęcia roku szkolnego, z tytułu kształcenia i rehabilitacji dziecka niepełnosprawnego, z tytułu podjęcia przez dziecko nauki poza miejscem zamieszkania oraz dodatek z tytułu wielodzietności. Świadczenie pielęgnacyjne. Przysługuje ono wtedy, kiedy ktoś rezygnuje z pracy na to, żeby zająć się niepełnosprawnym dzieckiem. Jeżeli chodzi o dziecko, to wtedy musi mieć to dziecko orzeczoną niepełnosprawność. Orzeczenie musi mieć oczywiście. Tak samo może być przyznane to świadczenie na dorosłe dziecko w rodzinie, już dorosłe dziecko albo dorosłego członka rodziny spokrewnionej w linii prostej. Do tego świadczenia dopłacamy jeszcze inną formę, czyli składki ubezpieczeń, na ubezpieczenie społeczne, czyli emerytalno-rentowe. Pozostałe świadczenia to są świadczenia już niezależne od dochodu. Pierwsze z nich to becikowe, a drugie to jest zasiłek pielęgnacyjny, przyznawany w celu zmniejszenia kosztów związanych z leczeniem dziecka czy dorosłej osoby. Z pomocy tego działu w tamtym roku skorzystało ponad cztery tysiące sześćset rodzin, z tym, że jest tendencja spadkowa. Spowodowane to jest tym, że weszły w życie przepisy o tej uldze prorodzinnej odpisywanej od podatku, a drugą jakby jeszcze stroną jest migracja osób, które wyjeżdżają za granicę, żeby po prostu podjąć pracę. Inny rodzaj pracy nam doszedł, bo musimy ściśle współpracować z naszym regionalnym Ośrodkiem Polityki Społecznej w Rzeszowie w zakresie koordynacji systemów zabezpieczenia społecznego.
Gospodarujemy przewozem samochodowym. Jest to bardzo ważne zadanie, ponieważ dowozimy uczestników zajęć ośrodków wsparcia. Mamy zakupiony specjalny samochód do przewozu osób niepełnosprawnych z windą i jeden z kierowców właśnie dowozi te osoby. W strukturach działu również funkcjonuje magazyn rzeczy używanych. Jest to sprzęt R T V A G D, a także meble, które, które trafiają do nas od mieszkańców Dębicy. Są to rzeczy, które nadają się jeszcze do użytkowania i dzięki temu nasi klienci mogą otrzymywać te rzeczy od nas oczywiście za darmo i mogą je dalej wykorzystywać. Kilka razy w roku przywozimy żywność z Podkarpackiego Banku Żywności i również ta żywność jest przekazywana zwłaszcza klientom naszego ośrodka.
Mój dział zajmuje się organizowaniem pomocy w formie usług dla mieszkańców miasta Dębicy zgodnie z ich potrzebami. Zadania te realizują opiekunki chorych. Są to były siostry P C K, były opiekunki zatrudnione w Polskim Komitecie Pomocy Społecznej, jak również inne opiekunki, które przyjęliśmy do naszej pracy. Są to osoby, które również przebyły kursy przygotowania do pracy z chorym człowiekiem. Do podstawowych zadań opiekunki należy przede wszystkim zabezpieczenie niezbędnych potrzeb życiowych, higienę oraz pielęgnację zaleconą, zaleconą przez lekarza, jak również w miarę możliwości pomoc w nawiązywaniu kontaktów z otoczeniem. Świadczymy specjalistyczne usługi opiekuńcze. Są to usługi dla osób z zaburzeniami psychicznymi. Zajmujemy się dziećmi autystycznymi. Prowadzimy terapię edukacyjną w miejscu ich pobytu, w miejscu ich zamieszkania. I te zajęcia prowadzą terapeuci, którzy mają specjalistyczne przygotowania po oligofrenopedagogice.
Nasza instytucja funkcjonuje już od dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące drugiego roku. Jesteśmy placówką półstacjonarną, świadczymy pomoc na rzecz osób, mieszkańców naszego miasta. Celem działania naszego domu jest utrzymanie tych osób starszych, które tutaj do nas przychodzą, w jak najlepszej kondycji psychicznej i fizycznej. Aktywizujemy ich właśnie poprzez takie różne zajęcia terapeutyczne, zajęcia sprawnościowe i to jest właśnie cała idea tego naszego domu.
Dom Seniora jest to filia numer jeden Domu Dziennego Pobytu. Seniorzy, którzy tutaj przychodzą, którzy się spotykają na co dzień, oprócz prac takich manualnych jak wyszywanie, haftowanie czy wszelkiego rodzaju malowanie, po prostu odwiedzają się, czują się za siebie odpowiedzialni i to jest chyba najpiękniejsze.
Naszym celem jest utrzymywanie osób starszych jak najdłużej w swoim środowisku zamieszkania, w dobrej kondycji psychofizycznej oraz aby czuli się tam bezpiecznie i potrzebni.
Uczestnikami świetlicy są dzieci w wieku od sześciu do osiemnastu lat, zarówno z rodzin z problemami społecznymi, jak i z rodzin prawidłowo funkcjonujących. Głównym celem jest zapewnienie dzieciom i młodzieży w wieku szkolnym opieki wychowawczej, rozwijanie ich zainteresowań i uzdolnień oraz łagodzenie niedostatków wychowawczych w rodzinie. Świetlica to także miejsce, gdzie wychowankowie zdobywają nowe doświadczenia, wiedzę, a także mogą podzielić się swoimi problemami ze specjalistami czy wychowawcami. Uczestnicy zajęć są objęci pomocą socjoterapeutyczną i pedagogiczną. Wychowawcy kładą szczególny nacisk na pomoc w odrabianiu lekcji oraz dbają o bezpieczeństwo podczas zajęć. Pod okiem terapeutów, wychowawców uczą się planować i realizować własne pomysły, tworząc tym samym wspólnotę świetlicy.
Placówka organizuje także wyjścia okolicznościowe, imprezy oraz święta. Prowadzi również aktywizację dzieci, realizację wspólnie przyjętych zadań, celów i zajęć. W trakcie pobytu w świetlicy dzieci uczą się, bawią oraz uczestniczą w grupie terapeutycznej, korzystając z pomocy socjoterapeutów, wychowawców. Każde dziecko otrzymuje ponadto ciepły posiłek. Oprócz zajęć dowolnych i specjalistycznych młodzież bierze udział w pracy na rzecz placówki, czyli sprząta, dba o estetykę i wystrój placówki, organizują imprezy okolicznościowe, wyjścia i wyjazdy zorganizowane, czyli pikniki, integracyjne ogniska, turnieje sprawnościowe.
Każdy z nich, z nich kilkadziesiąt dzieci jest zaangażowanych w to, żeby, żeby mogły przychodzić, żeby mogły odrabiać lekcje, e, mogły zjeść posiłek, mogły pobyć po prostu ze sobą, pobawić się, ale i trochę popracować. I efekty między innymi tej, tej, tej pracy dzisiaj tutaj widzimy. E, Cieszę się, że dzieciaki mają gdzie pójść. Takich świetlic już jest cztery w mieście. Będzie jeszcze więcej organizowanych, ale zobaczymy, na ile te cztery świetlice już zabezpieczają potrzeby, potrzeby w mieście.
Młodzież chętnie uczestniczyła na zajęcia organizowane w naszych świetlicach. Przez te pięć lat przewinęło się przez świetlicę sto pięćdziesiąt dzieci. Wychowankowie, którzy kończą osiemnaście lat i nie mogą już być uczestnikami naszych świetlic, w dalszym ciągu utrzymują z nami kontakt, przychodzą na świetlicę, odwiedzają nas, a niektórzy z nich zostają wolontariuszami i pomagają młodszym.
Celem wypożyczalni jest udostępnienie osobom niepełnosprawnym sprzętu, przyspieszenie ich procesu adaptacyjnego i przede wszystkim ograniczanie skutków niepełnosprawności. Wypożyczać sprzęt mogą osoby z powiatu dębickiego, z miasta Dębicy. Zapraszamy wszystkich, którzy potrzebują tego sprzętu. Wózki z wysokim oparciem, wózki inwalidzkie elektryczne dla dorosłych, wózki dziecięce. Mamy też foteliki terapeutyczne, rehabilitacyjne dla dzieci od pięciu do siedmiu lat, od dziesięciu do siedemnastu, więc możemy też wypożyczać młodzieży i starszym. Mamy też balsany Futura, które umożliwiają hydromasaż wodny. Mamy rotory do ćwiczeń kończyn górnych, kończyn dolnych. Rotory są zwykłe, wolnostojące, rotory elektryczne. Są krążki przeciwodleżynowe, podkłady nieprzemakalne, przyrządy do ćwiczeń stawu skokowego. Także jest dużo sprzętu do ćwiczeń indywidualnych, jak również sprzętu, który umożliwia codzienną pielęgnację osób niepełnosprawnych.
Największym potencjałem instytucji, którą mam zaszczyt zarządzać, są jej pracownicy. A największą wartością są nasi klienci, którym zawsze służymy fachową pomocą i życzliwym wsparciem. W naszej pracy na co dzień kierujemy się trzema zasadami. Zasadą pomocniczości, odpowiedzialności i profesjonalizmu.